Okazuje się, że w porównaniu do 2019 roku, gdzie liczba lotów w całej Europie był największa, no przeżywaliśmy wtedy gigantyczny boom. W Polsce to było ponad 900 tysięcy lotów płatnych, takich właśnie komercyjnych, plus 300 tysięcy takich małych awionetek, czyli ponad 1,2 miliona lotów operacji lotniczych. Okazuje się, że porównując lato 2019 roku do lata 2024 roku, gdzie poziom ruchu lotniczego jeszcze nie zbliżył się do tego, czy też nieznacznie w niektórych miejscach w Europie przekroczył ten z 2019 roku, okazuje się, że poziom opóźnień przypadających na jedną operację lotniczą zwiększył się o ponad 60%, a powodem tych opóźnień są niestety sytuacje związane z niedoborem personelu operacyjnego służb kontroli ruchu lotniczego, korkami na lotniskach, niewystarczającą liczbą personelu i okazuje się, że w lato 2024 roku co tydzień linie lotnicze traciły blisko 60 do 80 milionów euro w skali jednego tygodnia, gdyż jedna minuta opóźnienia wraz z paliwem to dzisiaj koszt 140 euro. Czyli z jednej strony teraz dochodzimy do sytuacji takiej, gdzie wzrastają opłaty w Polsce przede wszystkim, mają wzrosnąć opłaty o prawie 100%. Z drugiej strony mamy jeszcze opóźnienia lotnicze, które generują określone koszty, a które te koszty są przerzucane przez linie lotnicze, ponieważ to one dzisiaj odpowiadają bezpośrednio za kary i płacą te kary, niestety będą przerzucane na pasażera, czyli w gruncie rzeczy linia lotnicza po pierwsze zapłaci dwa razy, a tym samym pasażer znowu będzie musiał płacić dwa razy i niestety jest duże prawdopodobieństwo, że koszt cen biletów po prostu wzrośnie.